Witajcie, dzisiaj pokażę tableta, będzie to Pentagram Tab siedem przecinek sześć, e, dokładnie oznaczony jako P pięć tysięcy trzysta czterdzieści sześć. Z informacji, jakie mamy na opakowaniu, dowiadujemy się, że jest to tablet o przekątnej siedmiu cali, wyświetlacz I P S o rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt pikseli na osiemset. E, Dowiadujemy się też, że to jest pięciopunktowy multitouch, e, procesor jest tutaj Rockchip, e, trzy tysiące sto sześćdziesiąt osiem o taktowaniu jeden przecinek dwa gigaherca, oczywiście dwurdzeniowy, pamięć RAM to jeden gigabajt, wbudowana flash okolice czterech gigabajtów. No i pracuje on już na Androidzie wersji cztery dwa. Yy, Wyposażony jest on w obsługę tych zewnętrznych modemów pod U S B, no i oczywiście z tego wynika, że posiada ten U S B host, dzięki czemu możemy podpinać różnej maści pendrive'y czy jakieś tam rzeczy pod U S B. Pozostałe informacje zamieszczone na odwrocie to takie, jaki jest tutaj procesor graficzny, no nie jest on jakoś znany, ale ponoć jest nie najgorszy. Dodatkowo jakieś tam informacje, co on odczytuje, typy plików, że no właściwie wszystko, to samo muzyka, zdjęcia, P D F-y, wszelkie maści rodzaju takie rzeczy. No i oczywiście obsługa do trzydziestu dwóch gigabajtów zewnętrznych kartów, czujnik G-Sensor, czyli po prostu przecho-, przechylenia położenia ekranu, standardy Wi-Fi, no i tam co tam w bebechach jest. Jakieś polecenia, nagrody, no. A przechodząc do samej zawartości tego pudełka, to oczywiście po pierwszą najważniejszą rzeczą jest sam tablet. Oczywiście w pudełku poza tabletem są ładow-, jest ładowarka, y, adapter, jeżeli chodzi o podpinanie właśnie, y, coś pod U S B typu pendrive. Jeżeli chodzi o sam wymiar tabletu, jest on tutaj na wysokość, y, około osiemnastu i pół centymetra. Jego szerokość to jest nieco ponad jedenaście tam z milimetrami. Y, Jego grubość natomiast jest no dosyć, e, mała, mianowicie no mieści się poniżej centymetra, no osiem milimetrów niecałe. To jest naprawdę, y, niezły wynik. Jest. Także jak chodzi o wielkość tabletu, jest ona naprawdę przyzwoita, jest to urządzenie w pełni mobilne. Nie będzie problemu, żeby je schować w kieszeni. Waga urządzenia natomiast to jest niespełna dwieście czterdzieści siedem gramów. Jeżeli chodzi o samo urządzenie, jest tutaj dosyć skromnie, jeżeli chodzi o przyciski, ponieważ mamy tylko przyciski głośności oraz przycisk blokady. Z pozostałych portów to mamy tutaj, tutaj mini jacka trzy i pół milimetra, Port U S B, który nam służy jako host, dzięki czemu możemy podpinać właśnie te wszystkie rodzaje pod U S B, pendrive i tak dalej, wyjście H D M I, no i wejście na zasilanie, zasilacz, no i yy, oczywiście wyjście na mikrofon. Wszystko jest ładnie opisane z tyłu tabletu, co jest czym, także nawet jak ktoś zapomni, to sobie przypomni. Yy, no i z tyłu mamy tutaj yy, obiektyw, kamerę, aczkolwiek to jest dość mocne słowo, o czym się przekonacie za chwilę. I jedyne, co jeszcze posiadamy, to tutaj tylko wejście na karty microSD do pojemności trzydziestu dwóch gigabajtów. To co jeszcze posiadamy na przednim panelu yy, kamerkę do tam wideorozmów, czy tam przez Skype'a. No aczkolwiek one są funkcjonalnie praktycznie takie same. No i posiadamy tutaj jeszcze dosyć bardzo niskiej klasy głośniczek. Ekran robi bardzo dobre wrażenie, naprawdę gęstość pikseli jest tutaj na bardzo wyśmienitym wręcz poziomie. Yy, tutaj jeżeli chodzi o reakcję na obrót, też jest tutaj w pełni prawidłowo to działa. Jasność jest tutaj ok, jednakże mankamentem są czasami reakcja na dotyk, nie jest ona yy, specjalnie dobra czasami. Jeżeli chodzi o układ klawiszy funkcyjnych na dole, nie jest on jakoś powalająco dobry, ponieważ no, sięgnąć tutaj palcem trzymając tablet w tej pozycji jest to kłopot. Natomiast sprawa ma się dużo, dużo, dużo lepiej, jeżeli trzymamy tablet w ten sposób. No jest on niemalże już jak telefon, możliwy do obsługi. Oczywiście całe tutaj wszystkie, wszyscy już znamy Android, nie ma co się na nim specjalnie rozpowiadać, także tylko takie najistotniejsze funkcje tego tabletu. O ile sam ekran reaguje bardzo fajnie, jest dość bardzo czuły, natomiast czasami zdarzają mu się problemy, jeśli chodzi o reakcję przy krawędziach, bo no po prostu jakby nie reaguje, naciskamy w jednym miejscu, a reaguje, jakbyśmy dotykali w zupełnie innym. Jest to taki mały mankament, nie jest, może się nie zdarzyć zbyt często, ale no potrafi troszeczkę nam napsuć nerwów. Jeżeli chodzi o kąty widzenia, to plasują się nawet nieźle. Sama wydajność urządzenia też y, wygląda dość ciekawie. No, aczkolwiek pomimo mm, jednego gigabajta wbudowanej pamięci, aż takiego dużego szału nie ma. No, jeżeli chodzi o przykład internetu, weźmy sobie przykład na stronę Onetu. Pisze się na nim dosyć bardzo przyjemnie. Prędkość ładowania stron jest nawet, nawet. No i chodzi o płynność, jest ogólnie do przyjęcia, no tablet jest budżetowy, także nie możemy od niego wymagać nie wiadomo jakich cudów, także no nawet jest, nawet jest nieźle, jeżeli chodzi o internet. Także przeglądanie internetu na takim ekranie jest no nawet komfortowe.
Wszystko jest czytelne. Czcionki są czytelne nawet bez zoomowania. Są krawędzie ostre, to zaraz powinno się wyostrzyć. Jak widać, no nie będzie z tym problemu się przyjrzeć. Bardzo ładnie się to prezentuje. Klawiatura wygodna, fajnie można ją ogarnąć. Jeżeli chodzi tutaj o przeglądanie internetu, serwisu YouTube, jest tutaj to jak najbardziej możliwe, ponieważ jeszcze mamy obsługę tutaj Flasha, także obejrzeć sobie możemy bez używania aplikacji. Jeżeli chodzi o samą reakcję na konkretne pola, jest tutaj ona w miarę dobra. Jeżeli chodzi o tutaj, prawda, środek ekranu, jednakże przy krawędziach już jest troszeczkę, może być troszeczkę inaczej, zwłaszcza kiedy chcemy na przykład zamknąć okienko albo tworzyć nowe. Tutaj już, prawda, pojawiają się pewne problemy z precyzją. To właśnie jest niestety ten czasem minus, że no różnie to potrafi zareagować. Natomiast w kwestii podpinania urządzeń zewnętrznych, jak na przykład myszki, klawiatury, oczywiście też jest tutaj jak najbardziej możliwość. Musimy tylko wpiąć do tego U S B, tylko że tutaj niestety jest z nim trochę dziwnie, ponieważ no po wpięciu wygląda to tak. Wygląda tak, jakby jeszcze miało iść to dalej, ale nie, on po prostu tak bardzo wisi w powietrzu, jest to no niefajne, niefajnie to wygląda, nie jest to fajne rozwiązanie, to lata, może nam wypaść. No także tutaj nie jest zbyt kolorowo, ale działać działa, także możemy tu podpinać wszystko, czego będziemy potrzebować i będzie to hucyć i bucyć. Odtwarzacza muzyki nie ma co nawet tutaj pokazywać, ponieważ jest on standardowy z Androida. No głośnik jest fatalny, także nawet no, nie ma co puszczać, damy głośno, będzie nam harczeć, a ogólnie jest bardzo, bardzo cichy. Także zewnętrzne głośniki, słuchawki, jeżeli chcemy oglądać filmy. Się sprawa ma, jeżeli chodzi o test benchmarkowy. Też ciekawa informacja, że prawidłowo użycie tabletu jest kamera do dołu, a głośnik do góry. Także dzieje się to nam wszystko w miarę płynnie. No i nasz wynik plasuje nasze urządzenie na, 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 na dość w miarę wysokim miejscu, jeżeli chodzi o tutaj wydajność. No, dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt jeden punktów może nie jest szczytem marzeń, ale na pewno jeżeli chodzi o takie jakieś proste gierki czy oglądanie filmów w zupełności wystarczy. Nie mówiąc już tutaj o prostych Angry Birdsach, które wszyscy znamy.
No nawet taka zaawansowana, bardziej zaawansowana gra jak właśnie FIFA też, no tutaj chodzi w miarę płynnie. Można sobie spokojnie dla relaksu pograć troszeczkę w lepszą grę. Z kolei na przykład większą grą typu na przykład Rally Racing trzy, no już sobie niestety w ogóle nie zagramy, ponieważ no ilość dostępnego miejsca jest po prostu za mała, żeby w ogóle coś takiego postawić, nawet po wyczyszczeniu karty czy pamięci tam całego tabletu. Także można by powiedzieć, że dosłownie, że no jedna aplikacja to jest maks, no ponieważ jeżeli na przykład nam zajmie dwa giga, no to to jest nic. Także no tutaj te cztery gigabajty wbudowane no troszeczkę się ograniczają do tak naprawdę niespełna trzech gigabajtów. Takich, które fizycznie możemy mieć dostęp. Natomiast jeżeli chodzi o sprawę widoczności w pełnym słońcu, jest tutaj no dość słabo. Także po prostu na słońcu kompletnie nic nie widać, co się dzieje na ekranie. Musimy go zakryć do cienia. Robimy zdjęcia, no nie za bardzo będziemy widzieć, co się dzieje. Podobnie jak kręcenie filmów. Także urządzenie praktycznie jest do wewnątrz. Korzystania w środku. No, na zewnątrz jest już dużo, dużo, dużo gorzej. Właściwie mamy lusterko. To jest tak, zostało nam sześćdziesiąt procent baterii, pracowaliśmy, tablet był aktywny przez godzinę dwanaście minut, z czego ekran pracował przez ciągłe czterdzieści osiem minut. Także no tutaj bateria trzyma średnio. Taką jeszcze z dziwniejszych rzeczy, jaką możemy zauważyć, to jest właściwie tryb samolotowy. No jeżeli urządzenie nie ma wbudowanego modemu, no to tryb samolotowy nam tylko jedynie co zrobi, to włączy Wi-Fi, które potem i tak możemy włączyć osobno z panelu. Jeżeli chodzi o funkcję aparatu, no jest to dosłownie funkcja, ponieważ ona no nie pozwala na dosłownie kompletne tyle co nic. No przednia kamera jest właściwie taka sama jak tylnia, no bez żadnych rewelacji szałów. Kamera jest tutaj właściwie no rzeczą, którą można by sobie podziękować, podarować. Nie jest ona tutaj kompletnie potrzebna ani praktyczna. No jedynie coś chyba, że chcemy uchwycić, że sam fakt coś jest. No tutaj nie ma mowy o płynności, jakieś tam ustawienia są dostępne. Jakieś tam regulacja bilansu bieli, można przejść na przednią kamerę, no ale to jest tak naprawdę tylko funkcja atrapa, która ma na celu nam pokazać, że producent może się pochwalić, że mamy aparat, ale nic ponadto. Podobnie ma się sprawa, jeżeli chodzi o filmy, no tutaj one też są tragiczne, po prostu no kratkują, nie pozwalają na kompletne nic. Pomimo fatalnej jakości obrazu, dźwięk jest nagrywany wręcz rewelacyjnie, jest na tutaj bardzo dobra jakość, także pod tym względem tutaj duży plus.
Także podsumowując, jeżeli chodzi o ten tablet, to yy, poza tym, że ma bardzo słabą baterię, bardzo słaby głośnik, właściwie można powiedzieć o braku aparatu, ponieważ to co jest, to nie można nazwać aparatem. No, ma bardzo dobry wyświetlacz, co prawda no, w słońcu jest no, już maksymalnie nieczytelny, bardzo słabo widać, ale jak na przykład jesteśmy w pomieszczeniu czy w cieniu, to już jest tutaj lepiej. Tutaj gęstość pikseli jest tutaj rewelacyjna, jakość obrazu jest świetna, kąty widzenia są przyzwoite, jak najbardziej, no w końcu I P S. I największym plusem niewątpliwie cena, do trzystu złotych na Allegro czy w sklepach, bądź za złotówkę jak są jakieś promocje operatorów sieciowych. No, jako taki dodatkowa rzecz w domu na pewno się przyda, czy chociażby do zabawy tam dziecku, czy coś, no już możemy o tym pomyśleć. Tutaj dla przykładu macie parę zdjęć, nazwijmy to zdjęć wykonanych właśnie tym tabletem, a później będą filmy. Pamiętacie filmik, który pokazywałem Nokią pięćset piętnaście? No tutaj dla porównania macie z tego tabletu. No to jest po prostu istna przepaść. Dla porównania nagrywanie przednią kamerą.